You can stop right there, Leon. Wouldn't make me use this, would you?
Well, after six years, that is one hell of a greeting, Ada.
You don't seem surprised. Interesting.
Try using knives next time. Better for close encounters.
Not a bad move. Very smooth.
So who are you working for this time?
Oh, Leon. You know I don't work intel. Leave the girl. She's lost no matter what. You walk away now, and who knows? Maybe you'll live to meet me again. And then I might get you that greeting you were looking for.
You think I'm gonna give up that easy?
Right. How about we continue this discussion another time?
Last person I thought I'd run to here.
Hmm, serio? No to mała zajawka. Ady. Lithographic Stone D. Hmm. Trzeba jeszcze. Jeszcze trzy. C. No dobra, Ada to będzie ciekawa postać, ale to spokojnie, spokojnie, my się zajmijmy małą orlicą. O, to by coś można wrzucić moim zdaniem. Co ciekawe, jeden taki i jeden taki. Jeden, dwa. Cool stuff. W porządeczku. Gdzie jest jeszcze tabliczka? Tu. Ustawmy. Hmm. Aha, to w innych miejscach, tak? Można to gdzieś użyć? Czy po prostu to losowo idzie? A, i teraz. Hmm. A, tak sobie zmieniamy. Dobra.
Tu będzie to. No nie, no jest dobrze. Halo. Na bank jest dobrze. O co wam chodzi? Hmm, ewentualnie tu się coś różni? A, może jeszcze to być. No, dobra, może jeszcze to być. A i w innym tym. O, ja cię kręcę. Huh. W innym mogło być sześcianie albo kwadracie.
That should do it.
No to nieźle.
All right. Need to find Ashley.
No na pewno. Ej, tu jeszcze coś mamy. A, to było na, na mały kluczyk, nie mamy. Illuminados. Ofiara będzie spełniona. I dywany będą sprzedane.
Oh, great.
Smoki. Wiecie co? Czy ja tam przejdę jeszcze? Bo to bym sobie zebrał. Już nie będziemy się tutaj później wracać, nie? O! Nie wiem, może szczury będą do wytępienia, zobaczymy. To jest tutaj, dobra. Kurde, aż zwariowałem, bo to była taka szafka, nie szkatułka. Hmm. Powiedzmy, że mi się to przyda, powiedzmy. Dawaj, szczurka. Może akurat będą potrzebne do wybicia. Później może się okazać, nie? Dwa na razie były. Jest jakiś trzeci? No nic. Leszy się cieszy. Ale może być wybicie szczurów, skoro tutaj chodzą. Po cichutku, po cichutku. Ale zamczysko piękne, co? Facehugger! Ale to szybkie.
Panie. Pajączku. Nic z tego nie będzie. Nie dzisiaj. Not this time. Ale patrzcie, jak ta kamizelka jeszcze się trzyma.
Oh, nothing but the finest wares.
Eee, wiedziałem. Mój ty wybawco.
Welcome. Ooh, what you buy?
What do you buy it? Co ja mogę sprzedać? A tu można sobie... O, zreperować można.
Crossing your T's, dotting your I's.
Chłopie.
That's the way to be.
O, chłopie. Dobra, czyli tak. To, to i to.
<laughs> Thank you.
<laughs> O, tu jakieś. Matylda. Tego nie będę chciał. Ale tego Magnuma serio nie używam. Czyli najbardziej pompa.
Life needs care every once in a while. Could try that on for size.
Najbardziej używam pompę. No to i tak jest niezłe. Pompę i tego, Reda.
Dazzled, are you? <laughs> Come back any time.
Q. O dobra, tu coś mamy. Tak to działa. O ho ho. Hehehe.
She said meeting you once was enough.
Słuchaj. Nie interesuje mnie, co ty myślisz. O co ci chodzi. I takie tam. Weź się zajmij swoją chorą głową.
Oh, you were expecting me.
Dobry, dobry. To co, po nóżkach? Tu uwaga na żniwiarza umysłów. What the hell? A, to jest ten szybki. Złaź z niego. Pajączek. Kurde, opętał go? Eee. Złaź z niego. Kurde. Ten pajączek jest chamski. On jest chamski. Przyspiesza. No ale spoko, nie? Urozmaicenie musi być. Ja to wszystko dobrze rozumiem. Panie Ramonie, nic się nie martw. Hmm, tutaj do tego. Jeszcze mógłbym sobie miny zrobić. No dobra. Jak mamy do tego, to pójdę z tym T M P. Trzeba używać tego co najwięcej. U.
Uuu. Fajne. Proszę się złożyć w pół, pęknąć i wypluć pieniądze. O. No i niedobrze. Miało być fajne T M P. Kurde, ale tu są... Tu są ciekawe zagadki. Będzie sobie trzeba przełączać, tak? Ale tu będę mógł górą wyjść. Tylko jak otworzyć te wrota? O, fajne, fajne. Podoba mi się. Czy tu coś było jeszcze? To już mi się podoba. W przeciwieństwie do tych gnybów. O, takie lampy macie? Hmm. Widzę, że przelewa się tutaj pieniądz. Przelewa się. Czyli tak, tu się zamknęło. A tu gdzie wychodzimy? Z tej strony. A! Ziup. Dobra, i to się otworzyło. No fajnie. <laughs> Lubię was. Żartowałem. Tak. Miałeś zginąć. I teraz co? Pajączek nie ma kogo opętać. Oj, chyba kogoś opętał. Dwie pieczenie? Zero pieczeni? Jak to? Fire! Burn. Burn. O, tutaj było jeszcze z tyłu jakieś fajne coś świecące. Dobra, to będzie trzeba sobie otworzyć w inny sposób. Tu jest wajcha. Prawdopodobnie się udało. Ale mogły wyjść świry. Tylko teraz tak.
Tu jeszcze mam skarb. A, skarb może być po drugiej stronie, co? No, la plaga i takie tam. Tak, on jest po drugiej stronie. To chyba tam przejdę. Tylko jak? Tu zawalone. To bym chciał. A, tu, tutaj przejdziemy, nie? No to jakoś chyba przejdziemy. Dobra, spróbuję. Ale to jest mega skomplikowane. Nie ukrywam. Troszkę się skomplikowała sytuacja. Ale tak jest na wrzucane tych lokacji, tak gęsto. O, i tu sobie przechodzimy. No i góra. Nie wiem, co wy macie za nogi, ale może przez sułtannę nie przeszło. Dziwny. Dziwny człek. O ile to człek. Dobra, i teraz tak, jak jesteśmy tu, to ja bym sobie zszedł jeszcze. Pyk. O. Co ty gadasz w ogóle? Dobra, przez to raczej nie przejdzie. I teraz tu jesteśmy. Hmm. Nie podoba mi się to, bo tu jeszcze powinno być przejście, tak. Tu jeszcze powinno być przejście. I tam w jednym momencie to było otwarte. Tak, to muszę zostawić jedną dźwignię. No zaraz tam się widzimy. Dobra, i teraz, teraz powiedzmy, że tu i tu jest otwarte, super. Witam Zbira. I ja chcę to. Tak, ja chcę to i to bardzo. Uuu, warto było. Powiem wam, że warto było. Cztery kamienie aż. Nawet tyle nie mamy. Ale byśmy dali sobie dwa takie. No, jeden taki potrzebuje. Za trzydzieści pięć to będzie. To będzie z pięćdziesiąt parę, jak uzbieramy kolejny. I tu tylko to. No ale warto, warto, bo to z pięćdziesiąt koła, nie? Jak skombinuję z wszystkim. Oj, nawet tu jest jakiś skrócik. Welwecik wszedł. No. Było warto.
Ojej. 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 Dobra, weź lepiej to. Spokojnie, spokojnie. O, teraz mogę miny zrobić.
None left.
No dziwne te nogi mają. I chyba zrobimy tak.
Give me a break already.
Nie wstawaj. <laughs> Dobrze, dobrze. Tu jakiś korytarz. Tu już byliśmy, nie? Ale jak wygląda góra? Skarata w kredkę. A, i ty tu jeszcze się bawisz. Za ścianą. Dobra, to wejdziemy na górę. Nie! Dobra, nie chcę z tobą gadać. U.
Another one. You guys are really starting to become a
Fajny jesteś.
giant pain in my ass.
Jesteś fajny. A tu chyba mogę zejść, nie? O, tam były wrota. Dobra. To ja się skryję. Oj. Dobra, green herb, to jest spoko. Nie wiem, czy ty już rzucasz tym kamorem, czy jeszcze nie.
Out of the way.
Dobra, coś tam rzucił. Bym się jeszcze tu schował. Rzucił. Okej, dawaj na dół.
Sorry.
Do ściany z nim. Wow! Dobra. To by było z nami. Czyli tam muszę się i tak dostać, żeby otworzyć sobie te wrota. Rzucaj. Fajny troll. No serio? Skąd? Szczerze tego nie widziałem. Z góry? Albo ktoś tu jest i go nie widzę? Hmm.
A, tutaj. Tak by się przydało ściągnąć. Albo dawaj to. Dobra, piknie. Przeładuj wszystko. <laughs> Ten sobie rzuca. No dobrze, że mamy chwilę spokoju. Czasami lubię taki spokój. Można się opalać. Tu jakiś bosik. My sobie przeładujemy na przykład osiem broni. Ej, ale dużo tych broni mamy, nie? Nawiasem mówiąc. Dobra, dawaj tu. Tam była jakaś drapka. Ole ich zmiata. Okej, tu jeszcze craftuj. Craftuj, a na tego. Co tu jeszcze? Może to. Shotgun, submachine. Tu miałem mało. Dobra. O, Spinela dostałem. Super. Tylko teraz wiecie co? To była jakaś drapka, nie? Tu jest. Zdążysz? Dobra, na razie tu. No i let's go, Leon.
Yes. Cannon. Hope it works.
Cannon. Dobra, to musimy zniszczyć tu. No. I wchodzimy na działo. Wchodzimy na działo. Coś tu jeszcze jest. Tak, tak myślałem. Ach, tu na mały. Dobra, tu na mały kluczyk, czyli tam po drapce i będzie spokój. O! Ładny headshot. Powiem wam, że ładny headshot. A ja mam lepszy. Umiesz tak? Trzy czwarte obrotu? Z karata w kredkę? Wiem, że nie umiesz. Nawet nie próbuj. Kurde, jeszcze wyżej.
No, zaraz zastępy świętych przyjdą. A tu, na tej kondy-, kondygnacji jeszcze coś? Chyba nie. Wszędzie kraty w oknach. No, rzucaj. Okej. Teraz ja.
Get ready.
Get ready for the next battle.
Adios, bitch.
Alright.
All right, open for traffic.
No, jeszcze tak bym sobie tutaj ściągnął. Jest jakiś ruch na ulicy? Nic nie pokazuje. Dobra. Autostrada wolna. Jeszcze bym sobie sprawdził. Nie wiem, ale coś się stało. Może tą bramę sobie otworzyłem. O, możliwe, nie? Taki skrócik. Jak coś, jakbym miał kluczyk, to sobie mogę tutaj wrócić. No ale lecimy naprzód.
Sorry, I've had my fill of you guys.
Meh. Ostatnie tchnienie trola. Gigantycznego trola. Tu jeszcze będzie sporo skarbów. Trzeba jakiś jeden klejnot zdobyć. O, dziwo, w tym warsztacie nic. Nie było też za dużo questów, nie? W tym zamku. No ładnie, wrona jest. Tu jakieś sztandary.
Ashley, where are you?
Gdzie jest? O, widzę, że z tamtej strony już przejdziemy sobie, z drugiej. Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej!